Stream. I teraz mi powiesz, jak słychać grę, jak słychać wszystko. Mów, jak będziesz, dobra?
Tylko jeszcze mi się nie pokazuje.
Dobra, no dopiero odpaliłem, teraz poszło na YouTubie. Jeszcze jakieś 5 sekund jest streama. Jeszcze raz, bo przerwało. Halo, halo. Desert? A, okej. No dobra.
Coś jest nie tak na streamie.
No, co jest?
Słychać cię podwójnie jakby.
Nie, podwójnie. A, dobra, poczekaj. Bo wiesz co? A powiedz mi, wiesz co, czy teraz za 50 sekund minie?
No już dobrze cię słychać.
Tak, bo wiesz co, mam jeszcze, bo ja też chciałem tego Go XLR-a, bo nie muszę żadnych, nie wiem, czy wiesz, co to jest Voicemeeter Banana, taki line-in do rozdzielania kanałów dźwiękowych kiedyś trzeba było używać, żeby nagrywać oddzielnie głos Discorda, na przykład grę do obróbki później, łatwiej się obrabia. Wiesz, o co chodzi? Desert? Halo, halo?
Moje całe życie, wszystko to w
Halo, jesteś?
Że cię zmutowałem, a słuchałem cię na streamie.
obręczy. Świat stał się większy, ale i bardziej niebezpieczny.
A, no wiesz co, poczekaj dwie sekundy, tylko ci powiem. To właśnie tutaj z Go XLR-em konfiguruję na razie to, bo tutaj nie muszę używać żadnych aplikacji też zewnętrznych, tylko nim mogę o dziwo poustawiać te wszystkie źródła, nie?
Dobra, gra jest kurewsko za głośno, a ciebie ledwo słychać.
No. Okej. No. Kurde, najgorsze jest tylko, że... Halo, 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 halo. Halo, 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 halo. Halo. To jest najgorsze jest...
O!
A grę jak słychać?
Teraz na streamie cię dobrze słychać. Tak jak na Discordzie.
Mnie dobrze słychać, a grę?
Też słychać. W porządku jest.
<laughs> A ja ją kurwa ledwo słyszę. <laughs> O, grubo.
Te są przydatne, choć gorzkie.
Grubo, grubo. Jak Boga kocham, ja ledwo grę słyszę, Desert, wiesz? Powiedz mi jeszcze. Podjadę.
Możesz się troszkę ściszyć na streamie.
Poczekaj, a powiedz mi, jak grę zrobię głośniej. Bo to wiesz co, wychodzi na to, że ja będę miał problem też ze słuchawkami, z odbiorem. Ale teraz chyba powinno być dużo, dużo lepiej, nie? A ja zaraz zacznę mówić spokojniej, ciszej.
Teraz jest chyba idealnie.
No, tylko wiesz, jaki ja mam problem?
Jaki?
Ja grę ledwo słyszę. U siebie, na słuchawkach, teraz. Ja mam teraz słuchawki wpięte do interfejsu, bo to AKG zapiąłem, nie?
To powiem ci tak. Tak jak teraz na streamie jest ustawione, jest dobrze. <laughs> No a słuchawki to twój problem w sumie, nie? Musisz sobie to jakoś ogarnąć.
Si, tylko wiesz co? Tylko tak, teraz ja nie mam za bardzo też możliwości. Ja ci pokażę teraz. Czekaj, bo teraz jak już jesteśmy... Patrz na streama, to będzie też nam lepiej się tutaj, przez chwilkę będzie łatwiej wyrównać ustawienia. I jeżeli chodzi o mikser i o słuchawki, to mnie to wkurza, bo ja mam na 100% je już.
Dobra, zmutowałem streama.
Zobaczysz sobie. Zmutuj sobie streama, gadajmy normalnie, zerknij na streama, teraz za chwilę powinno być
No jest.
widoczne. I widzisz, ja mam go na maksa. Słuchawki. Ja nie jestem w stanie za bardzo osiągnąć wyższej głośności.
A pokrętłami czy coś? A nie, masz na max. Tutaj.
Bo na tym nie ma. I widzisz, ja cię słyszę świetnie, ale grę słyszę bardzo cicho. I to jest właśnie...
No, to w systemie czy coś, nie wiem.
Ale wiesz co, ja ich nie widzę, bo ja widzę... Zobacz, ja widzę tylko te słuchawki drugie to są te słuchawki, które używałem z Asusa. To tam nie miałem problemu, tam zawsze musiałem wyciszyć, nie? Do bólu. A tutaj urządzeniem jest system, też jest na 100%. Nie wiem, no to akurat mi jakieś niepotrzebne. I cholera wie.
Okej. A jakbyś wziął sobie grę na maksa, a na przykład w programie, w którym przechwytujesz jakby grę, ściszył ją?
A że tutaj odejmować jej, tak? Mówisz na OBS-ie, tak?
Tak, że grę sobie dać na maksa, żeby się usłyszała, a właśnie w OBS-ie ją ściszyć dla widowni.
Tak, tylko powiedz mi, co jest w takim razie z takimi słuchawkami, gdzie teoretycznie sprzęt powinien wystarczyć do tego, żeby zostało, wiesz, <laughs> kurwa, to słuchawki są w ogóle, gdzie powinienem słyszeć, nie? Posłuchałem ich i tak, najlepsze jest to, że pod GoXLR-em ja je słyszę o wiele ciszej, bo one są na jacka, nie? Jak wepchnę je pod komputer, pod dźwiękówkę, słyszę je w chuj głośniej. O wiele większe wzmocnienie dźwięku jest.
Wiesz co, dobra, tutaj został. Nie wiem. Nie wiem, czy po prostu co jest z tym nie tak, wiesz, do końca.
Też nie.
Bo teoretycznie wszyscy pisali, że wsparcie jest w porządku, nie? Jak najbardziej, dla słuchawek, że jest wystarczające.
No, jak ten powinien właśnie móc zasilić słuchawki, nawet jakieś wysokoomowe, nie?
No, a tutaj nie ma żadnej tam przesady, bo ja nie pamiętam, to jest 80 czy ileś. Z palcem w nosie powinno, tak? Zasilić, nie? Więc to mnie zastanawia, czemu jest aż tak cicho. Poczekaj, ja sobie ustawię tak, żebym słyszał. Zobaczymy. Bo naprawdę, kurde, na OBS-ie mam... Albo poczekaj.
No właśnie.
Okej. Jest to, nie, mikro. Albo poczekaj. Jeszcze powalczę w ten sposób. Dobra. Ściszam gierkę. A słychać mnie teraz? Słychać mnie elegancko?
Tak.
No wiesz co, jeszcze troszkę mogłem podnieść na pokrętle. Dobra. To spoko. Nie no, może dam radę, no. Ale jest ciszej, wiesz? Jest ciszej. To jest jedyna rzecz, która mnie martwi. O nie, świniak do mnie celuje.
No teraz na streamie głośności są w porządku.
Mhm, dobra, dla mnie też jest już w porządku. Gierka mi się spodobała, spoko jest. <laughs> Także teraz pogram sobie na streama, bo wiesz, chciałem wrócić do streamowania, bo już nagrania mam, nie? Z nagraniami jest dużo łatwiej, bo wiesz, wrzucisz sobie plik już nagrany, jakąś tam MP4 i sobie możesz kontrolować wszystko, podgłaszać i ściszać, nie? No, dobra, dobra. No to wiesz co? I mówisz, że jest w porządku teraz, tak?
Tak, tak jak teraz jest chyba najlepiej.
Zrobisz tyle przewrotów, co ona?
Więcej nawet. I to w tył.
Aha, to spoko. Spoko. Spoko.
Nie no. Dobra.
No.
Jak